Ok, zobaczmy, co tutaj kupiłam do obsługi planerów na Androidzie. Najpierw trzeba się jakoś tam dostać. Ok. Co my tutaj mamy? Jakaś ulotka. Jest tablet. Tutaj mamy ładowarkę standardowo i pewnie kabel do niej. Jest kabelek, jakaś instrukcja. Dobra, to mi na razie niepotrzebne. W zestawie z tym tabletem za 749 zł był też rysik. Także to jest całkiem dobra cena w porównaniu na przykład z zestawem z Apple. Jak to zrobić, żeby się nie uciąć na filmie nożem? Tu jest jakoś to zaklejone dziwnie. Dobra, może zrobimy tak. Nie zamierzam go oddawać. O, na taką zwykłą baterię jest. Ciekawe to jest. Nie jest do ładowania. No dobra. Tu też jakieś instrukcje. Hop. Całkiem zgrabny, fajny. Muszę to jakoś zdjąć z niego. Tutaj w zestawie ma też taką jakby śmieszną końcóweczkę do wymiany. No, ciekawe. Zobaczmy teraz, czy on nam się uruchomi w ogóle. Pewnie nie jest naładowany, ale zobaczmy. No, o, jednak coś tutaj ruszyło. Uuu, jaka muzyczka. Fiu, fiu. O, jest kuleczka polska. Teraz jest jakiś fragment samouczka chyba. Uczy mnie gestów. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jakieś systemowe aplikacje. Nie widzę żadnego sklepu z aplikacjami. On ma tutaj swoją chyba. App Gallery. I mam nadzieję, że będzie tutaj Xodo. O, jest, dobra. Czyli jesteśmy w domu. Xodo jest dostępne. Instalujemy. W następnych filmikach zobaczymy, czy uda nam się uruchomić planer i co tutaj ten rysik sobą reprezentuje, czy on jest w ogóle kompatybilny, ale myślę, że jak był w zestawie z tym tabletem, no to chyba nie daliby jakiegoś nieodpowiedniego.